Choć wielu widzów spoglądało na nich z niedowierzaniem i powątpiewaniem, los Małgorzaty i Pawła od samego początku zdawał się być zapisany w gwiazdach. Ich historia nie była jedynie wynikiem przypadkowego spotkania przed kamerami popularnego programu, lecz splotem wielu okoliczności, emocji i decyzji, które w końcu doprowadziły ich do wspólnego życia na podlaskiej wsi. Dziś Małgorzata Borysewicz od 7 lat nosi nazwisko swojego męża i z dumą opowiada o tym, jak nieprzypadkowe było ich spotkanie. Wierzy głęboko, że nawet gdyby nie pojawiła się przed kamerami, los i tak prędzej czy później postawiłby Pawła na jej drodze. To wszystko miało się wydarzyć, bo takie było ich przeznaczenie. Kiedy Małgorzata i Paweł pojawili się w czwartej edycji programu Rolnik szuka żony, od razu wzbudzili zainteresowanie. Ona, silna, zdeterminowana kobieta z Podlasia, rolniczka z krwi i kości, która nie boi się pracy, a jednocześnie nie traci pogody ducha. On, młodszy, nieco zagubiony, bez doświadczenia na wsi, ale z iskrą w oku, która zdradzała, że potrafi kochać mocno i szczerze. Od pierwszego odcinka widać było między nimi chemię, ciepło i wzajemne zrozumienie. Mimo to widzowie nie byli jednomyślni. W sieci i w kuluarach pojawiały się głosy, że ta relacja nie ma przyszłości. Wielu twierdziło, że Paweł nie poradzi sobie z ciężarem obowiązków na wsi, że ucieknie przy pierwszej trudności, że różnica wieku prędzej czy później ich podzieli. Jednak czas pokazał, jak bardzo się mylili. Minęło 7 lat, odkąd powiedzieli sobie sakramentalne tak, a ich życie wypełniło się tym, co dla nich najważniejsze – miłością, rodziną i codziennym trudem na roli. Na świat przyszło trójka dzieci, które nadały ich życiu nowy sens i rytm. Choć każdy dzień niesie nowe wyzwania, a praca w gospodarstwie nie zna dni wolnych, Małgorzata i Paweł mówią jednym głosem, że są szczęśliwi. Ich dom na Podlasiu tętni życiem, śmiechem dzieci, stukotem maszyn rolniczych i zapachem świeżo pieczonego chleba. Ostatnio małżeństwo podzieliło się fragmentami swojego życia w programie Pytanie na śniadanie. Widzowie mogli zobaczyć ich nie tylko jako rolników, ale przede wszystkim jako oddanych sobie partnerów i rodziców. Małgorzata z czułością prezentowała przed kamerą nowonarodzonego synka Filipka, którego miękkie włoski i senne spojrzenie rozczuliły wielu oglądających. Opowiadała, że każda druga rocznica ślubu przynosiła im kolejne dziecko, ale szybko zaznaczyła, że nie chodzi o statystykę, a o marzenie o pełnej, szczęśliwej rodzinie, które z każdym kolejnym rokiem staje się coraz bardziej realne. Jej słowa były pełne ciepła, wdzięczności i tej spokojnej radości, która płynie z prostego, ale spełnionego życia. Od narodzin Filipka Gosia spędza większość czasu w domu, opiekując się maleństwem. Przyznaje, że choć gospodarstwo wymaga codziennej uwagi, ona ma teraz pewne fory. Kiedy może, stara się jak najwięcej czasu poświęcać synkowi, przytulać go, szeptać mu czułe słowa i cieszyć się każdym wspólnym momentem. Dla niej to nie tylko obowiązek matki, ale także źródło najczystszej radości. Chwile, kiedy Filipek zasypia na jej ramieniu, są dla niej bezcenne. W tym czasie Paweł, z zapałem godnym doświadczonego gospodarza, codziennie od świtu wykonuje najróżniejsze prace na roli. Kiedy reporter Pytania na śniadanie przybył na ich wieś, zastał go wśród soczyście zielonych traw, które właśnie kosił przy pomocy jednej z maszyn.
Wspomnienia z czasów, gdy dopiero poznawał świat rolnictwa, wywołują na jego twarzy uśmiech. Gdy pojawił się u Małgosi w programie, otwarcie przyznał, że nie miał żadnego doświadczenia w pracy na wsi. Dziś, po upływie niemal 8 lat, jego dłonie są szorstkie od pracy, a umiejętności pozwalają mu samodzielnie zarządzać gospodarstwem. Śmiejąc się mówi, że już się odnalazł w tej rzeczywistości i nie zamieniłby jej na żadną inną. Dla Pawła największym wyzwaniem okazała się hodowla bydła. O ile maszyny rolnicze szybko przestały być dla niego zagadką, o tyle opieka nad zwierzętami wymagała od niego wiele cierpliwości i nauki. Musiał poznać rytm dnia krów, zrozumieć ich potrzeby, nauczyć się rozpoznawać oznaki chorób i dbać o dobrostan stada. Każdy dzień przynosił nowe lekcje, czasem okupione zmęczeniem, ale i satysfakcją, gdy wszystko zaczęło układać się po jego myśli. Podczas rozmowy padło pytanie, co według nich dał im udział w programie Rolnik szuka żony. Małgorzata i Paweł byli zgodni, gdyby nie ich osobiste zaangażowanie, nic by się nie udało. Sam program był jedynie narzędziem, szansą, którą trzeba było mądrze wykorzystać. Paweł wspomniał słowa swojej babci, która zawsze powtarzała, że każdemu pisane jest to, co ma być. Ich historia jest tego najlepszym dowodem. Z perspektywy lat uważają, że wszystko, co się wydarzyło, musiało się tak właśnie potoczyć. Losy ich żyć splotły się nie bez powodu, a każde doświadczenie, od pierwszego spojrzenia, przez wspólne decyzje, aż po codzienność na wsi, umacniało ich w przekonaniu, że są sobie pisani.